Papiery wartościowe, indeksy i notowania, debiuty, spadki i awanse, inwestycje, kredyty i lokaty, hossa i bessa, mikro i makroekonomia, bilans zysków i strat. Poznaj i zrozum świat wielkich pieniędzy. Zapraszamy do Chilli Z Business Lunch w soboty i niedzielę od 8 do 10. Rozmowę o biznesie prowadzi i zawiłości ekonomiczne wyjaśnia Kuba Sito w Chilli Z.
A dzisiejszy program rozpoczynamy od tematu, który żywo zainteresuje każdego z nas, bo chodzi o nasze zdrowie. Zapytacie, co zdrowie ma wspólnego z biznesem? Ano ma. I jakby nie było, tych punktów styku jest naprawdę bardzo wiele i o nich porozmawiam z gościem drugiego odcinka cyklu Nowa Normalność. Robert Domagała, ekspert Dell Technologies z branżą IT związany od 20 lat. Cześć, Robert.
Witam Ciebie, Kubo, serdecznie. Witam wszystkie osoby, które nas słuchają również.
Pandemia, Robercie, zmieniła nie tylko naszą codzienność, ale również wywarła duży, ja bym rzekł, że bardzo pozytywny wpływ na ochronę zdrowia. W jakim stopniu stała się ona takim, można powiedzieć, katalizatorem cyfryzacji?
<laughs> Katalizator to odpowiednie słowo, ponieważ dzięki tej pandemii, jeżeli można w ogóle użyć takiego sformułowania, że coś się wydarzyło dzięki niej, uświadomiliśmy sobie, jak ważna jest cyfryzacja ochrony zdrowia i usług medycznych. Po pierwsze, okazało się, że wiele usług medycznych może być zrealizowanych zdalnie. Cieszymy się tym, że mamy indywidualne konto pacjenta, że mamy system umożliwiający wystawianie zdalnych recept, skierowań, zwolnień lekarskich i ułatwiło nam to życie znakomicie. Ja tylko chciałem o tym powiedzieć, że przez pierwsze 6 miesięcy tego roku liczba osób, które założyły profil zaufany, wzrosła o 2 600 000 osób, a liczba wszystkich profili zaufanych to jest 7 300 000. Czyli te 6 miesięcy, te pierwsze 6 miesięcy tego roku, a w zasadzie te kilka miesięcy, kiedy pojawiła się pandemia, spowodowało, że my jako użytkownicy, jako konsumenci przekonaliśmy się do używania tych cyfrowych kanałów komunikacji z państwem i również korzystania z cyfrowej służby zdrowia. Ja po raz pierwszy korzystałem ze zdalnych porad medycznych przez telefon, w wyniku których dostawałem elektroniczne recepty, dostawałem skierowania na badania. Myślę, że to doświadczenie dotyczy wielu, wielu z nas. Czy miałeś podobne doświadczenie?
Powiem szczerze, że miałem też okazję zresztą w moim programie rozmawiać między innymi z Anną Rulkiewicz, która jest CEO LuxMedu w Polsce. I ona powiedziała, że nawet W ich przypadku, gdzie prywatna służba ochrona zdrowia rządzi się trochę innymi zasadami, jakby to był dla nich milowy krok, jakiego dotychczas, przede wszystkim zmiana w świadomości, w naszych głowach, bo okazuje się, że to nie tylko pacjenci mówią, no ale jak to, lekarz ma mnie teraz zbadać online.
A, proszę.
Lekarze również mieli pewne obawy. Okazało się, że można to w pewien sposób ze sobą połączyć.
Oczywiście, ale wyobraźmy sobie, że o ile było to proste w przypadku służby zdrowia prywatnej, jak wielkim wyzwaniem to jest i będzie dla służby zdrowia, która jest publiczna. A toczy się teraz trwają prace nad strategią e-zdrowie dla naszego państwa. Jednym z wątków jest właśnie telemedycyna. I teraz wyobraźmy sobie, w jaki sposób zrealizować to nie w skali prywatnego podmiotu, tylko w skali państwa. W jaki sposób zapewnić, że historia naszej choroby, nasze badania są przechowywane w jednym miejscu, każdy lekarz ma do nich dostęp. I co więcej, jak zapewnić, że te dane są przechowywane w sposób bezpieczny, czyli że nie będą miały do niego dostępu osoby niepowołane, że będą spójne, nikt ich nie będzie mógł zmienić, że nie zostaną zaszyfrowane. Mamy sporo ataków ransomware, które atakują nie tylko firmy, ale również podmioty publiczne. Także z jednej strony pandemia jest katalizatorem, który umożliwił zmianę sposobu naszego sposobu patrzenia na to, jak korzystamy z usług, jakie świadczymy, ale z drugiej strony pojawiają się też wyzwania i obszary, które musimy zaadresować.
No właśnie, Robert, zadałeś wiele pytań. Jak? No to ja ciebie pytam, jak? Czy jest na to jakaś konkretna odpowiedź i czy to jest w ogóle możliwe?
Jeżeli mówimy o publicznej służbie zdrowia, to na pewno potrzebna jest strategia, która będzie realizowana nie tylko przez kadencję ministra rządu, tylko będzie realizowana w sposób ciągły. I to jest połączone z strategią cyfrowego państwa. Jeżeli popatrzymy na to, jak my jako obywatele przekonujemy się do tych usług cyfrowych, ponad 7 milionów profili zaufanych, ale cały czas nie mamy możliwości załatwienia wszystkiego po jednym zalogowaniu. Jeżeli popatrzymy na służbę zdrowia, liczba systemów, które są, w służbie zdrowia mamy systemy białe, które są bezpośrednio związane z ochroną zdrowia i systemy szare to związane z raportowaniem danych do rozmaitych instytucji, ich jest bardzo wiele. Dzisiaj podmiot służby zdrowia musi tych danych wysyłać, musi te dane wysyłać w kilka miejsc w różnych formatach. Gdybyśmy wyobrazili sobie taką rzeczywistość, w której mamy jedną taką szynę danych, taki interfejs, szynę danych, która spina nam wszystkie systemy informatyczne państwa, dzięki czemu te dane mogą być wymieniane. I zamiast wysyłać 15 różnych plików z danymi, wysyłamy, taki szpital wysyła <laughs> jeden plik i te dane są zbierane i udostępniane w sposób zorganizowany, kontrolowany właściwym podmiotom. Jeżeli mamy centralny system, w którym jest historia naszej choroby, zleceń lekarskich, badań i możemy pójść do dowolnego lekarza, czy na wizytę taką tradycyjną, czy telewizytę, to jest kierunek, w którym chciałbym, żebyśmy poszli jako państwo. Mamy takie przykłady. Estonia jest bardzo dobrym przykładem, gdzie takie systemy <laughs> działają już od lat i ta idea cyfrowego państwa znakomicie się rozwinęła.
No, ja bym chciał się doczekać czasów, w których to będzie również u nas, ale jesteśmy naprawdę na dobrej drodze, a przynajmniej mamy dobre podstawy, żeby to osiągnąć. O ile faktycznie o cyfryzacji, o technologiach, które wspierają ochronę zdrowia, mówi się od lat. Zresztą można powiedzieć, że właśnie rozwój tych technologii ma sprawić to, że będziemy szybciej diagnozować różne choroby. Tutaj mówimy o sztucznej inteligencji. Natomiast mnie ciekawi właśnie ten styk bezpośredni tego systemu z pacjentem. Jakie nowe usługi medyczne już się pojawiły i pojawią dzięki cyfrowej transformacji?
Jeżeli mówimy o ochronie zdrowia, to co się teraz wydarzyło na szeroką skalę, to wszystkie systemy umożliwiające monitorowanie przemieszczania się obywateli. Pamiętamy, że jedną z takich kar jest dozór osoby przez taką opaskę, którą zakłada się na nogę. Wyobraźmy sobie, że osoby, które są na kwarantannie, w niektórych krajach, w Hongkongu na przykład, wjeżdżając do tego kraju, otrzymywały taką opaskę, która monitorowała to, gdzie one są. Wiemy o tym, że rozmaite służby mogą monitorować to, gdzie jest nasz telefon, gdzie przebywamy. Możemy pójść w kierunku takiego modelu chińskiego, w którym państwo wie o nas wszystko i może te dane wykorzystywać w dowolny sposób. Z jednej strony daje to poczucie bezpieczeństwa i możliwość śledzenia szlaków rozprzestrzeniania się zakażeń. Z drugiej strony może być wykorzystane w innych celach. W Izraelu sąd jest używany podobny system. Czytałem taką informację, że dzięki temu udało się wykryć 4600 zakażeń. Jednak Sąd Najwyższy wyraził taką opinię, że odbywa się to z naruszeniem konstytucyjnych praw do zachowania prywatności.
No właśnie, tutaj się <laughs> zaczęło od razu w mojej głowie, no tak, ale czy nie pójdziemy w ten sposób za daleko?
Tak, to jest bardzo ciekawy <laughs> obszar takiego bezpieczeństwa i teraz cyfrowa transformacja powoduje, że często, zbieramy olbrzymie ilości danych, które możemy przetwarzać. Ja ostatnio słuchałem takiego wywiadu z profesorem Hararim, autorem między innymi Homo Deus, i on w tym wywiadzie powiedział coś takiego. Kiedyś było w NRD tak, że na każdych kilkudziesięciu obywateli NRD był jeden, który donosił do Stasi. Wszystko fajnie, tylko przetwarzanie tych danych, zbieranie i przetwarzanie, porządkowanie było pracą niewykonalną. Nawet jeżeli mieliśmy tak dużo tych informatorów, to ciężko było to zrobić. Dzisiaj w erze sztucznej inteligencji, nowoczesnej technologii, te dane zbierają się same, są automatycznie analizowane i możemy wyciągać wnioski, co jest bardzo niebezpieczne, ponieważ z podmiotu stajemy się przedmiotem, ale troszkę odchodzimy od ochrony zdrowia, chociaż temat jest niesłychanie interesujący. I teraz jest również możliwa inna droga niż ta chińska, czy te systemy, które są stosowane w Izraelu. Jest taka inicjatywa, żebym to dobrze, żebym sobie przypomniał, to jest Privacy Preserving, Pan-European Privacy Preserving Proximity Tracking, czyli śledzenie tego, gdzie jesteśmy, z kim się spotykamy, z zachowaniem naszego prawa do prywatności, tak? Czyli zgodności z RODO. Jest to idea, która powstaje w Europie, 8 krajów jest zaangażowanych, między innymi Instytut Fraunhofera z Niemiec, który jest odpowiedzialny za, dzięki któremu mamy między innymi dostęp do muzyki w formacie MP3, ale idea tego systemu jest taka, że my, nosząc ze sobą telefon, cały czas nasz telefon sprawdza, z którym telefonem może się połączyć. Tak? Czyli jeżeli ja dzisiaj przyjadę metrem, to w moim telefonie, tylko w moim telefonie zapisze się historia osób, które miały telefon w odległości umożliwiającej połączenie się przez protokół Bluetooth i byłem w ich pobliżu więcej niż ileś minut. No i ta historia jest zbierana w moim telefonie. Jest ona zaszyfrowana, nie jest historia przechowana dłużej niż, tylko są to powiedzmy dwa tygodnie i potem jeśli okaże się, że ja jestem chory, idę do lekarza i lekarz mówi: wie pan, jest pan chory, prosimy pana o udostępnienie tych danych z pana telefonu. I wtedy te dane trafiają do agencji rządowej, która dopiero wtedy wysyła notyfikację do tych telefonów, mówiąc: słuchajcie, drodzy państwo, istnieje ryzyko, że jesteście zakażeni, ponieważ przebywaliście w tym i tym dniu, w tym i tym miejscu tyle i tyle czasu z taką osobą. Co więcej, te aplikacje nie są skojarzone z danymi osoby, tylko można tam się zalogować, korzystając z dowolnego pseudonimu czy nazwy. Czyli możemy pójść w taką stronę europejską, która umożliwi nam śledzenie dróg rozprzestrzeniania się epidemii i zakażeń w sposób zapewniający bezpieczeństwo. Także to jest też taki element cyfrowej transformacji, który wkrótce zapewne się wydarzy.
A do tego, jeżeli dołożymy na przykład różnego rodzaju dalsze systemy, przecież coraz częściej korzystamy z różnego rodzaju nowinek technologicznych, zegarków, które mierzą nasze tętno i tak dalej, i tak dalej. Ja przypuszczam, że z czasem tych danych, które mogą być przekazywane i zbierane przez nasze telefony, później wykorzystane chociażby w tej telemedycynie, może być zdecydowanie więcej, od chociażby temperatury naszego ciała począwszy.
Tak, wiesz co, to jest ciekawe, ponieważ tego typu systemy, mówimy o IoT, internecie rzeczy, były już dostępne. Na przykład, żeby monitorować to, gdzie są nasi robotnicy na budowie, szczególnie w trudnych warunkach, możemy dać im albo opaski, albo ich kaski wyposażyć w urządzenia, które mierzą to, czy oni się poruszają, ile robią kroków, jakie mają tętno, jaką mają temperaturę i czy pojawiły się jakieś przyspieszenia, które mogłyby wskazywać, że ta osoba upadła. I te zegarki czy kaski mogą wysyłać informacje na bieżąco. I teraz w obecnej sytuacji nie ma nic prostszego, żeby taki zegarek monitorował stan naszego zdrowia i wysyłał to do kogoś, kto może odpowiedzieć nam, czy jesteśmy zagrożeni, czy nie, czy coś się z nami dzieje. Tak jak wspominałem o Hongkongu, gdzie monitorowano osoby, które przyjeżdżały do tego państwa chyba jeszcze. Na początku odbywało się to w ten sposób, że ludzie dostawali taką opaskę jak w czasach All Inclusive z QR kodem, który musieli skanować co jakiś czas, pokazując, że podczas tej kwarantanny po przyjechaniu do Hongkongu nie opuszczają tego miejsca, ale potem dano im właśnie takie urządzenia wyglądające jak zegarki, które cały czas na bieżąco śledziły ich. Te dane były zbierane, także liczba tych rozwiązań jest duża. Jako ciekawostkę powiem, że w Bułgarii był testowany taki system oparty na zegarkach, który został opracowany przez jedną z polskich firm.
No proszę, czyli również mamy swój wkład w rozwój tego typu urządzeń czy technologii.
Tak, każda taka rewolucja, możemy powiedzieć, że jest to rewolucja, <clears throat> otwiera pole dla tych, którzy są w stanie szybko, zwinnie dostosować się do nowej rzeczywistości i uruchomić nowe usługi lub produkty. Mówiąc o technologii w kontekście koronawirusa, no też trudno nie mówić o analizie danych statystycznych, tak, których jest coraz więcej, zbieramy je, coś z nimi robimy. I teraz analiza tych danych, zbieranie dzięki cyfrowej transformacji pozwala monitorować to, czy mamy więcej zakażeń, czy mamy mniej zakażeń, jakie są wektory zakażenia, w jaki sposób ta choroba się rozprzestrzenia. Systemy informatyczne również wspierają badania nad tworzeniem szczepionek czy leków, też analiza dużych ilości danych. Siła, moc obliczeniowa komputerów jest na tyle duża, dostępna. Możemy albo używać ich u siebie, albo w chmurze. Jest to bardzo duże pole wykorzystania nowoczesnych technologii.
Mhm.
Bez wątpienia.
To prawda, natomiast tak, oczywiście w tej chwili jakby trochę zatrzymujemy się na tym, co jest teraz, bo jakby nie było, pandemia koronawirusa jest w tej chwili bardzo dużym wyzwaniem, tym bardziej, że oficjalnie nie ma jeszcze szczepionki, choć już i takie głosy się pojawiają i wszyscy obawiamy się powrotu pandemii na jesieni. Natomiast ja bym chciał, żebyśmy spróbowali w tej chwili ocenić tę sytuację trochę szerzej, bo jakby nie było, wydaje mi się, że to, z czym się stykamy i ta rewolucyjna, jakby nie było, zmiana również w ochronie zdrowia, wpłynie też na przyszłość medycyny. I mnie ciekawi, jaka ta przyszłość będzie.
Przyszłość medycyny z punktu widzenia technologii cyfrowych, bo na tym chciałbym się skoncentrować, ponieważ pracuję w firmie technologicznej. Na pewno medycyna będzie wykorzystywała coraz więcej systemów informatycznych, które są w stanie wspomagać <clears throat> pracę na dowolnym etapie. Czyli od tej analizy statystycznej, o której mówiliśmy, poprzez analizę danych diagnostycznych i stawianiu wstępnych diagnoz. Takie badania były robione wielokrotnie, które pokazywały, że obrazy z rezonansu czy z tomografii mogą być wstępnie analizowane przez algorytmy sztucznej inteligencji i ich skuteczność zwykle jest wyższa niż diagnostów, a w połączeniu z diagnostami możemy tych przypadków analizować więcej. Bardzo ważna jest dostępność tych usług. To, co już mieliśmy okazję obserwować w przeszłości, że dzięki telemedycynie możliwość korzystania z konsultacji i pomocy lekarzy, którzy są gdzieś daleko, czy nawet możliwość przeprowadzenia operacji zdalnie przez lekarzy, powoduje, że dostęp do służby zdrowia, do medycyny będzie szerszy, szczególnie w krajach o gorszej dostępności do usług medycznych, do lekarzy. Możemy sobie wyobrazić, że dużą część pomocy medycznej będzie można świadczyć zdalnie. Jeżeli mamy kraj, w którym mamy słońce i mamy prąd elektryczny i zapewnimy internet, będziemy, nie wysyłając nawet tak wielu lekarzy, oczywiście nie możemy wszystkiego zrobić zdalnie, ale dużą część możemy możemy zrealizować bez wizyty twarzą w twarz, to się wydarzy, czyli ta przyszłość telemedycyny, telepracy, to też wiąże się z mniejszymi kosztami, większą dostępnością dla ludzi. Uważam też, że coraz szerzej będziemy korzystali z algorytmów sztucznej inteligencji w tym, co we wszystkich aktywnościach, które wiążą się z naszym życiem, również z medycyną. Chciałbym też zobaczyć, że współpraca instytutów naukowych, wymiana danych między nimi i wspólna praca nad opracowywaniem leków czy szczepionek będzie bardziej efektywna. Ta pandemia moim zdaniem pokazała jeszcze jedną rzecz, że nie zawsze podejście do, nie tylko w służbie zdrowia, ale również w służbie zdrowia takie, które ma na pierwszym miejscu postawioną efektywność kosztową, jest najlepsze, bo okazało się nagle, że łańcuchy dostaw mogą zostać przerwane. I teraz jeżeli rozmieścimy fabryki tak, żeby ta produkcja leku, sprzętów medycznych była optymalna z punktu widzenia kosztów, to może się okazać, że z różnych przyczyn, nie tylko pandemii koronawirusa, ale klimatycznych czy społecznych, może okazać się, że politycznych, że te łańcuchy dostaw są zerwane. Wydaje mi się, że również w służbie zdrowia będziemy mieli taką tendencję, po pierwsze, żeby tworzyć zapasy wewnątrz kraju pewnych środków, które uznamy za strategiczne i będziemy traktowali to na poważnie, a dwa, żeby te łańcuchy, żeby rozproszyć produkcję na tyle, żeby była mniej podatna na przerwanie łańcuchów dostaw.
Mhm. To chyba niezwykle istotne. Natomiast to, co trzeba również podkreślić właśnie w tym kontekście, bo wspomniałeś takie dwa elementy, na które ja również zwróciłem szczególną uwagę. Po pierwsze dostępność. Jakby nie było, to nie dotyczy tylko krajów trzeciego świata. Nawet u nas w Polsce mówi się o tym, że tych specjalistów mamy niewiele. Znaczy inaczej, jeżeli weźmiemy pod uwagę skalę kraju, pewnie jest ich zdecydowanie więcej i właśnie ta dostępność do tych specjalistów w tej chwili może być tak naprawdę dużo większa dzięki tej telemedycynie, do której też zaczynamy się w pewnym sensie przystosowywać. A z drugiej strony wspomniałeś też bardzo istotną rzecz, ta współpraca też na rzecz właśnie ochrony zdrowia, bez granic, transgraniczna, globalna. Okazuje się, że możemy pracować, możemy się wspólnie wymieniać danymi, bo to służyć ma tak naprawdę nam wszystkim. I to jest chyba ten pozytywny przykład tego, co w ostatnim czasie się wydarzyło, bo jednak znam wiele i polskich firm, które dzielą się danymi, a z drugiej strony otrzymują dostęp do danych kolegów z zagranicy, naukowców. Tu jest tak naprawdę gra do jednej bramki i walka do jednego, dążenie do jednego celu.
Absolutnie się z tobą zgadzam. Właśnie takie sytuacje kryzysowe pokazują, że pieniądze to nie wszystko. Są jeszcze wartości, które są znacznie od pieniędzy i są istotniejsze. I teraz możliwość zjednoczenia się i odłożenia tych kwestii biznesowo-finansowych na bok, no jest wielką sprawą. I teraz wiele firm ma na swoich sztandarach CSR, czyli Corporate Social Responsibility, czyli taką społeczną odpowiedzialność biznesu. A to są właśnie momenty, kiedy można powiedzieć, sprawdzam, na ile wy jako firma medyczna, farmaceutyczna naprawdę jesteście społecznie odpowiedzialni, a na ile ścigacie się, żeby jako pierwsi zrobić szczepionkę i na niej zarobić, nawet jeżeli ona nie będzie idealna, nawet jeśli nie będzie przetestowana, ale ten kto wygra ten wyścig, może zarobić dużo, dużo, dużo pieniędzy. Historia zna takie przypadki szczepionek, które zostały udostępnione za darmo, tak żeby służyły ludzkości jako całej. Także poczekamy, zobaczymy, trzymam kciuki, że jeśli szczepionkę faktycznie skuteczną uda się otrzymać, to nie będzie ona obwarowana, zabezpieczona prawami patentowymi, autorskimi, tylko będzie udostępniona innym do produkcji.
I miejmy nadzieję, że tak faktycznie będzie. Niemniej doświadczyliśmy wręcz rewolucyjnej zmiany w obszarze ochrony zdrowia. Ta cyfryzacja zagościła, można powiedzieć, w niej na dobrze. Na dobre. Ja tylko mam nadzieję, że na tym nie poprzestaniemy, że to jest właśnie ten dobry początek rozwoju tego obszaru również w naszej polskiej ochronie zdrowia, która mam nadzieję, że dzięki cyfryzacji będzie jeszcze bardziej dostępna i będzie nam służyła po prostu z dnia na dzień jeszcze bardziej, jeszcze mocniej i przede wszystkim skuteczniej. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za tę rozmowę i wizytę w naszym wirtualnym studiu. Robert Domagała, ekspert Dell Technologies, był moim i waszym gościem.
Dziękuję, Kuba.
Papiery wartościowe, indeksy i notowania, debiuty, spadki i awanse, inwestycje, kredyty i lokaty, hossa i bessa, mikro i makroekonomia, bilans zysków i strat. Poznaj i zrozum świat wielkich pieniędzy. Zapraszamy do Chilli Z Business Lunch w soboty i niedzielę od 8 do 10. Rozmowę o biznesie prowadzi i zawiłości ekonomiczne wyjaśnia Kuba Sito w Chilli Z.